Też tak jak ja masz słabą mobilność w biodrze, co powoduje chociażby podwijanie miednicy w przysiadach, natomiast robisz różne rozciągania, ale to nic nie daje na dłuższą metę. W takim wypadku jest szansa, że genetycznie twoja głowa kości udowej jest osadzona głęboko w panewce biodrowej. Co za tym idzie, jest tam mało miejsca do swobodnego przemieszczania się i twoja kość udowa blokuje się o biodro. Często dodatkowo wiąże się to ze słabą rotacją wewnętrzną uda, w przeciwieństwie do zewnętrznej. Zatem co można z tym zrobić? Po pierwsze, sprawdź, czy w każdym miejscu mobilność jest taka sama, ponieważ możliwe, że jak odwiedziesz nogę bardziej do zewnątrz, to zauważysz, że masz trochę więcej zakresu, co pokaże Ci, w jaki sposób najlepiej ustawić się do przysiadu. Pamiętaj tylko, że podczas testów nie możesz podwijać miednicy, ponieważ tego chcemy się pozbyć. Natomiast jeżeli masz wszędzie zbyt mały zakres, to możesz zmobilizować biodro. Przykładowo zaczepiając gumę o kość udową, żeby ją wyciągnąć, a do tego poruszając nogą do rotacji zewnętrznej oraz wewnętrznej. Musisz poszukać pozycji, które najbardziej Ci pomagają. Dodatkowo możesz wzmocnić rotację zewnętrzną, chociażby takim ćwiczeniem. Jeżeli uda Ci się poprawić mobilność, nie zapomnij wzmocnić osiągniętego zakresu, na przykład głębokimi przysiadami. Ale na tyle, żeby nie podwijać miednicy. A jeżeli nie chcesz przegapić więcej takich praktycznych porad, to zostaw follow.